Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy spacer śmietnikowy. A to moja pierwsza znajdka. Taka fajna drewniana osłonka na kwiatki. Naprzeciwko mamy kontener wielkogabarytowy. Zobaczymy, co tam w nim mamy ciekawego. W kontenerze sam gruz, ale fajne szafki kuchenne, takie ażurkowe. Nie są mi bardzo przydatne, nie mam też możliwości zabrać, więc idziemy dalej. Powiem Wam, że niby jest ładnie na spacer, ale duszno. Chyba coś będzie padać, więc idę taka trochę zrezygnowana, bo nie mam humoru od 2 dni. No ale przesiedziałam, przemalowałam całą niedzielę, talerze tworzyłam. Także czas przejść chociaż trochę. Może coś ciekawego się znajdzie, nie? No i trafiło się kilka talerzy. Nawet fajne, tylko ciężkie. Wezmę sobie te duże z tymi kwiatami, bo mi się podobają. Zobaczymy, co z nich uda mi się stworzyć. Szkoda, że tylko 3, mogłyby być 4, to by były 4 pory roku. A tak to muszę zrobić 3 kwartały. No powiem Wam, że bardzo słabo na tych śmietniczkach dzisiaj, czyli fatum ciąg dalszy. Auto unieruchomione, do pracowni nie ma czym jechać. Nawet na śmietniczkach cmentarnych nie ma nic, ani kwiatów nawet. W Biedronce puste też zaplecza. O, no cóż, no jeszcze trochę kawałek się przejdę. Wracam do domku, piję sobie kawkę. No i cóż, no, trzeba przeczekać ten gorszy okres. Wszystko mija podobno. To też minie. I taka piękna stara rama się znalazła. Prawdopodobnie był w niej obraz święty, ale obrazu nie widzę. Ale ramę zabiorę. Jestem już w domku, kochani. Spacer zabrał mi około 3 godzin. Jestem zmęczona, zgrzana, bo jest bardzo ciepło i duszno. Włosy mam już też takie niepoukładane. Już nic więcej nie znalazłam, ale chciałam Wam jeszcze pokazać na koniec dwa moje talerze recyklingowe. Oczywiście anioły. To jest pierwszy.
Taki monochromatyczny, biało-czarno-szary i drugi coś takiego, to jest taki anioł jakby apokalipsy ze złoceniami, ze złotą farbą. Nie widać dobrze, ale tak mniej więcej go zrobiłam. No i tyle, kochani. Dzień jakoś tam spędzony, jeszcze jest trochę do wieczora. Chyba się trochę opaliłam albo zgrzałam. Także wszystkiego dobrego, miłego tygodnia. Dużo znajdek, jeżeli chodzicie. Pozdrawiam Was serdecznie.